Dzień dobry, dzisiaj, dzisiaj z Danii. E, chciałem powiedzieć, że z Kopenhagi, ale to nie jest Kopenhaga. Jesteśmy jakieś trzydzieści kilometrów za Kopenhagą na wyspie Zelandia w Muzeum Sztuki Współczesnej Louisiana. Nazywa się Louisiana, bo to był taki pałacyk, dom przez bogatego marszanda, milionera, podarowany swojej amerykańskiej żonie, która tęskniła za swoimi stronami. Dlatego jest Louisiana, obiekt miłości, a potem po ich śmierci podarowany państwu duńskiemu po to, żeby tu pokazywać sztukę, zawsze sztukę współczesną. I to jest takie miejsce pielgrzymek, artystycznych pielgrzymek, do których regularnie, może nie regularnie, ale co jakiś czas przyjeżdżamy. Ja przyjeżdżam z Marcinem, a dzisiaj Marcin jest po drugiej stronie kamery. O, właśnie się wita. <laughs> I e, dlaczego przyjeżdżamy? Po co w ogóle jest takie e, Muzeum Sztuki Współczesnej, w której są dziwne rzeczy? Bo nawet trudno mi powiedzieć, że na przykład jest nowoczesne malarstwo albo nowoczesna rzeźba. Nawet jeśli bym powiedział, że nowoczesne instalacje, to, to w dalszym ciągu nie byłoby to precyzyjne. Jest sztuka. Sztuka, która jest bardzo trudna do ujęcia i, i, i gdyby mnie ktoś zapytał, w czym y, pracuje, w jakim tworzywie pracuje współczesny artysta. No bo rzeźbiarz dawniej pracował w drewnie, albo w kamieniu, albo w glinie. Malarz malował farbami na, y, na obrazie opartym o sztalugi. Kompozytor komponował na fortepianie, czy ewentualnie w głowie, żeby to wykonać na instrumentach. A co dzisiejszy artysta robi? W czym on pracuje? I co jest jego narzędziem? I te instalacje czy, czy wydarzenia, bo jak to nazwać, jeżeli wchodzimy do sali, w której jest mnóstwo łóżek i wygląda to jak showing room Ikei, e, różne łóżka stoją, ludzie sobie leżą na tych łóżkach, jest miła muzyka i e, kiedy też położymy się na tym łóżku z głową do góry, to widzimy, że na suficie e, prezentowane są projekcje podwodnego życia, tak jakbyśmy byli pod akwarium, albo pod oceanem, albo leżeli na dnie oceanu i oglądali to, co jest nad nami. Co to jest? Czy to jest w ogóle sztuka? Czy to jest, no na pewno nie malarstwo, film to też nie jest film. Nie wiadomo co. Więc w czym pracuje współczesny artysta? Myślałem sobie, leżąc tam <laughs> na tym łóżku i w różnych innych miejscach siedząc i oglądając różne dziwne rzeczy, jak na przykład pani idzie ulicą, e, bardzo uśmiechnięta, z taką maczugą jakby, e, i od czasu do czasu z dużym uśmiechem na ustach Wali tą maczugą w okna, w szyby mijanych samochodów i rozbija je. I uśmiechając się dalej spaceruje. Za nią idzie pani policjantka, taka nowojorska policjantka. No i czujemy, że za chwilę będzie aresztowana nasza bohaterka. A one w pewnym momencie się zrównują krokiem i, i policjantka miło się uśmiecha, puszcza oko, e, idzie sobie dalej. Czy to, czy to jest w ogóle sztuka? No więc w czym, na czym ta sztuka polega? I tam jak leżałem na łóżku pod tymi e, oceanicznymi obrazami, nagle zrozumiałem. Dzisiejsza sztuka pracuje, rzeźbi w mózgu. To są bodźce, które dostajemy od, od artystów i resztę musimy wykonać sami. Dawniej obraz był namalowany do końca, można było powiedzieć skończone dzieło. No jeden więcej zrozumiał, drugi mniej z tego obrazu. Jeden się bardziej znał na kunszcie techniki malarskiej, drugi tego nie, nie tylko nie rozpoznawał, ale i nie doceniał, jeśli nawet mu ktoś o tym powiedział. Ale niemniej to było, to istniało na tym obrazie. Jeśli była rzeźba, mogliśmy ją nawet dotknąć, mogliśmy tę obłość, tej obłości doświadczyć dotykiem. Dzisiaj wszystko jest w mózgu. To jest epoka komputerowa, czyli czasy abstrakcji. Sztuka konceptualna była na początku tej historii instalacji, czyli w pewnym momencie artyści zaczęli nas przekonywać, że to, co najważniejsze, jest w wyobraźni, jest w mózgu. Musimy sobie to dopowiedzieć. Tyle sobie dopowiemy, ile potrafimy. Tyle sobie potrafimy i, i tyle sobie potrafimy dopowiedzieć, ile mamy w środku nagromadzonych różnych doświadczeń, wiedzy, różnych przeżytych rzeczy, spraw, uczuć, różnych bodźców, które nazbieraliśmy przez dotychczasowe życie. Młodzi mają gorzej, bo mają tych bodźców mniej nazbieranych, ale za to mają większą wrażliwość. Mają taką jeszcze wrażliwość dziecka, gdzie dostrzegają dużo więcej, dużo mniejsze dotknięcia, dużo mniejsze bodźce już są przez młodego człowieka rejestrowane. U starszego takiego jak ja to trzeba o, mocnego bodźca, żebym ja coś poczuł. Ewentualnie musi mi się coś skojarzyć z czymś, co już kiedyś było. Wtedy jestem mądrzejszy, wtedy od razu trafiam na właściwą ścieżkę. No tak to wygląda, więc nigdy nie ma tak, że wszyscy są na tych samych prawach i, na ty- i mają te same możliwości. Raz jest trochę więcej po jednej stronie, raz jest trochę więcej po drugiej stronie. To się permanentnie zmienia, wszystko się zmienia w życiu. Możemy przychodzić do takiego Muzeum Sztuki Współczesnej, nie tylko odkrywać nowe instalacje, nowe prezentacje, nowe propozycje artystów, ale możemy nawet te same rzeczy oglądać po roku, po dwóch, po pięciu I widzieć w nich zupełnie co innego, bo to jest z pięćdziesiąt procent, może czterdzieści procent, może trzydzieści procent jest w sali wystawowej, a siedemdziesiąt procent jest w nas, jest w mózgu. Im jesteś ciekawszym człowiekiem, im jesteś lepszym, im jesteś bardziej wrażliwy, tym więcej z tego masz. Jak jesteś głupi, to idziesz i mówisz, że nic z tego nie rozumiesz, to w ogóle nie jest sztuka. Mhm. To znaczy, że w tobie nie ma artysty, to znaczy, że nie masz szansy na te siedemdziesiąt procent, to znaczy, że jesteś po prostu bucem. Oczywiście to można zmienić. Można zmienić, jeśli się ma czas, ma ochotę poddać mózg treningowi. Można trenować łydki, można trenować mięśnie, można trenować barki i można trenować głowę. I niestety to zabiera tyle samo czasu, co pójście na trening do siłowni. Inwestowanie w mózg zabiera mnóstwo czasu. Nie ma na to rady. W związku z tym trzeba po prostu próbować. Jeśli ktoś tego nie robi, jeśli ktoś uważa, że tego nie rozumiem, w związku z tym to jest niedobre, to ja w ogóle tego nie rozumiem, co to w ogóle ma być? A jakie ma smutne życie. Jakbym nie chciał być w towarzystwie kogoś takiego dłużej niż parę minut. Ale tutaj, jak się przychodzi do Luizjany, to jesteśmy otoczeni ludźmi mówiącymi we wszystkich językach. Nie, nie myślcie, że tylko po duńsku czy po polsku. W kolejce do restauracji, bo też jest restauracja, oczywiście spotkaliśmy Polkę i była bardzo miła, super dziewczyna. Pozdrowienia. Ale też mówią po hiszpańsku, po angielsku, po francusku, po japońsku, we wszystkich możliwych językach. Dlatego, że Muzeum Sztuki Współczesnej Luizjana przyciąga ludzi z całego świata. I tu przechodzą właśnie takie autoszkolenie, to znaczy nieustanne uwrażliwianie się, nieustanne otwieranie się. Wszystko, co dociera do nas za pomocą strumienia informacyjnego, to jest taka pulpa informacyjna na co dzień, ta, która nam mówi o polityce, o gospodarce. To jest pulpa informacyjna, która nas zakleja, zakleja, po prostu zakleja nas jak, jak, jak dziurki w prysznicu czy, czy w kranie. Po jakimś czasie ten kamień już jest tak gęsty, że woda e, e, cieknie takimi o, o, ostrymi, wąskimi stróżkami, aż wreszcie przestaje cieknąć. Tak samo jest z wrażliwością, tak samo jest z mózgiem. Tam są takie wypustki gumowe zwykle pod prysznicem, czy w tej słuchawce albo w kranie. Można poruszać palcem, wtedy ten kamień odpada i znowu woda leci szerokim strumieniem. I to się dzieje w Luizjanie. My sobie tak w mózgu te Gumowe wypustki naciskamy, kładziemy się raz w łóżku, raz sobie siadamy przy biurku, raz coś oglądamy, potem coś zjemy, potem pójdziemy znowu na następną wystawę i znowu leci nam szeroką strugą wrażliwość, przechodzi przez nas takim głębokim, mocnym strumieniem. I można wracać do Polski i znowu można żyć i znowu można oddychać. Bo w Polsce takie instalacje jak tu byłyby wyrzucone z Muzeum Narodowego w Warszawie, gdzie jest nowy podobno dyrektor, podobno profesor, który nic z tego nie rozumie, no ale jest dyrektorem. Póki co trzeba jeździć do Luizjany, do Danii, żeby rozumieć więcej z naszego świata. Do zobaczenia w Polsce. <laughs>